Dzień dobry, ja siedzę jak chcę, a do Kai mam tutaj pytanie.
Dzień dobry. Tak.
Jak były wrażenia po rozmowie z Mareczkiem Kusiem?
No z Mareczkiem to ja miałam tak ogromne wrażenia, że aż nic nie mówiłam praktycznie, bo Marek, to jest mój kubek.
Mów, mów.
Marek po prostu przyszedł, zasiadł i gadał przez dwie godziny. A ja tylko tak co może dwadzieścia minut próbowałam zadać pytanie, ale generalnie on jest taką osobą z taką wiedzą i e, obyciem, że nie musiałam. I tam w ogóle praktycznie nie musiało być.
Chciałem ci napisać w trakcie, chciałem ci napisać w trakcie rozmowy es em es-a, że się odezwie chociaż coś.
<laughs> A widzisz, a generalnie Żenia mi zawsze daje uwagi po podcaście i często mi mówi, że za dużo gadam, że się za dużo wtrącam.
Nie, nie mówię ci za często, że za dużo gadasz, co?
Że się wtrącam.
Jakoś...
No, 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 no.
No to prawda.
Więc ja się staram, a tu się nawet nie dało.
Sometimes to prawda.
No to wiesz.
Dobra.
No, czy pytanie masz jakieś do mnie?
Nie.
Nie. Z takich ciekawostek to, jako że Tokiuś tutaj jest stałym elementem naszego podcastu, no to teraz też był oczywiście i myśmy nie wiedzieli, że Marek przyjdzie ze swoim psem, który jest ogromnym wyżłem weimarskim, dwa razy większym od Tokiusia, a Tokio się boi generalnie innych psów i nie przepada za kontaktem z innymi psami, więc jak zobaczył, że wchodzi Marek z tym ogromnym wyżłem weimarskim, to się najeżył, nastroszył, napuszył, zaczął wystawiać zęby, warczeć na niego. Myśmy tam z piętnaście minut, nie, z piętnaście minut musieli sobie właśnie yy, ich tam yy, uspokajać.
Mm.
No i w końcu jak już łaskawie stanęli na jednym dywanie i zaczęła się rozmowa, to co jeszcze Puszkin, czyli pies Marka, zrobił? Oczywiście władował się tu na miejsce Tokia. Tokio się obraził, tak, poszedł tam do kąta, którego wy nie widzicie, i obrócił się dupą do wszystkiego <laughs> i siedział taki przez część rozmowy obrażony.
I była du- wielka zazdrość.
Także to, to był z takich ciekawostek zza kamery, co tutaj się wydarzyło w trakcie tego podcastu.
A jeszcze są ciekawostki na samym końcu podcasta, także nawet jak nie obejrzeliście do końca, to i was zapraszam obejrzeć do końca.
Ja myślę, że ci, co oglądają tę rozmowę, to są nasi najwięksi fani, którzy, którzy na pewno oglądają podcast do końca.
A może jednak ktoś nie oglądnie do końca. To zapraszam. Tam jest konkurs.
Jest konkurs, tak.
Dobra. Pa!
Co, już koniec? <laughs> No.